Cześć, witajcie, z tej strony Filuxx i witam was w kolejnym odcinku z życia motocyklisty. Tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, będzie to trochę nietypowy odcinek ze względu na to, że będziemy współpracować z Fibem. Musimy się odpowiednio przygotować. Amunicja, tłumik do naszego pistoletu, kamizelka kuloodporna i to nie jedna. I oczywiście jeszcze musimy podjechać sobie do sklepu po przekąski. Ja nie przedłużam i widzimy się pod Fibem. No i dojeżdżamy, czas zacząć naszą przygodę. Strój wybrany, czas zacząć ślubowanie i zaczynamy misję wywiad. Oczywiście będę takie rzeczy pomijał, żeby po prostu materiał był lepszy. Rąsia przybita, więc możemy zaczynać. No i co? Trzeba oczywiście wbić do tego domu i zhakować laptopa. Laptop zhakowany, więc jedziemy do kolejnych miejsc. Wiem, że większość osób zaczyna od placówki FIB, ale ja zaczynam sobie od właśnie tego magazynu. Tu będzie zaraz pierwszy bezpiecznik. I jak się nie mylę, o tam, na dachu. No i wbijamy. Mamy wszystko, więc teraz lecimy do głównej placówki FIB-u. Oczywiście pożyczymy sobie od nich auto. I co? Widzimy się na miejscu. Ale oczywiście zanim wejdziemy do placówki, trzeba się przebrać, żeby wzbudzać pozory. Jesteśmy już prawie na miejscu, oczywiście musimy wjechać windą. No i zaczynamy czystkę. Mamy już ten sprzęt, więc zostaje nam tylko dostarczyć go do punktu. Mamy to dostarczone.
Naszym zadaniem oczywiście jest hakowanie dwóch dronów, pierwszy hakowany, no i oczywiście drugi też. Po zhakowaniu właśnie tych dronów musimy dostać się do motelu, ale ciekawostka. Oczywiście nie bez przyczyny stoi właśnie tutaj ten czarny bus. Może zaraz zauważycie, o, widzicie te pudło? Może tą szybę rozbiję bardziej, zobaczycie. Jest tutaj właśnie ta bomba. Grałem w tą misję, więc wiem, z czym to się je. Wchodzimy. Hakujemy laptopa. No i oczywiście zaraz pojawi się gaz, ze względu na to, że to jest pułapka. I tak jak mówiłem, jest to pułapka, była to pułapka. No i nie zostaje nam nic innego jak rozbrojenie tej bomby i dostarczenie tego busa do agenta. Dojeżdżamy do punktu dostawy i kolejna misja zaliczona. A kolejną naszą misją będzie oczywiście odnalezienie agentki. No i jesteśmy, kradniemy ten pojazd i oczywiście on nam powie, gdzie znajduje się nasza agentka. Oczywiście ten pierwszy punkt, który zaznaczyłem, jest błędny, więc widzimy się w tym poprawnym. No i znajdujemy się w docelowym miejscu, nie pozostaje nam nic innego jak uratowanie agentki i dostarczenie ją do agencji. A kolejnym naszym zadaniem jest odnalezienie furgonetki. Oczywiście musimy pousuwać anteny, które zakłócają sygnał, żeby je namierzyć. I co? Lecimy z tematem. I jak to bywa, przez przypadek znalazłem oto tą furgonetkę. Trzeba się pozbyć kierowcy, przejąć ją i dostarczyć do punktu dostawy. Lekko uszkodzona, no ale udało nam się wykonać kolejną misję. Kolejna misja i oczywiście kolejne zadania. Głównym naszym teraz celem będzie dostać się na szczyt budowy i zabicie Clifforda.
Nie mogłem sobie odebrać tej przyjemności, więc zostanie zabity przez nasz ulubiony pistolet ciężki. A nam nic nie pozostaje, jak dostarczyć oczywiście tą walizkę do miejsca docelowego. No i z tego powodu, że to jest już ostatnia misja, musiałem się dobrze wyposażyć, kamizelki i oczywiście oto ta pompa taktyczna, żeby móc lepiej ściągać wrogów, bo wiem, jacy będą. Oczywiście pożyczamy sobie elegancki helikopter i lecimy do miejsca docelowego. No i jesteśmy na silosie, czas do niego wejść i zrobić ostatnią robotę dla Fibu. Jest i on! <laughs> Myślę, że tak. 3. 1. No i mamy pierwszy oczywiście bezpiecznik. Idziemy dalej. O, 3. 3 pociski z pompy zabijają tych oto weteranów, więc lepiej ich pozabijajmy. Może nie będzie ich później tak wiele. Szukałem sobie ostatniego bezpiecznika, którego nie umiem znaleźć, ale okazało się, że za tymi pudłami się znajduje, więc nie pozostaje nam nic innego jak włączyć w końcu te zasrane zasilanie.
No i oczywiście tutaj jest mój błąd, bo mnie zaskoczył, no i zabił, no ale oczywiście muszę bardziej uważać w takich misjach. Już prawie cała misja skończona, oczywiście musimy wyjść, no i dostać się do naszych agentów, żeby im dostarczyć niezbędne informacje. No i bez większych komplikacji jesteśmy u celu, udało nam się zakończyć współpracę z Fibem. Co za tym idzie, dziękujemy Wam z Hubertem za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku Życia Motocyklisty.
Nie.